Annyeonghaseyo, witam was na moim kanale w kolejnym filmiku z serii Odliczanie do wakacji. Dzisiaj mamy czwartego czerwca, już czwartego czerwca, naprawdę mega szybko to leci. I mamy godzinę, słuchajcie, przed piętnastą, jakoś tak. Ja niedawno wróciłam ze szkoły o godzinie czternastej dziesięć, więc nie jest tak źle, słuchajcie, nie jest tak źle. Ale to, jak jest na dworzu gorąco, to jest naprawdę jakaś masakra. Niedawno lało, a teraz dosyć słońce i to o takich temperaturach, że no naprawdę jestem pod wrażeniem tej pogody. Jak sprawdzałam pogodę, to ma być tak przez najbliższe pięć tygodni, więc wow, naprawdę mega. Dzisiaj sobie tak razem spędzimy dzień, nie wiem w jaki sposób wszystko wyjdzie, na pewno na spontanie, tak jak zwykle, więc zobaczymy. Właśnie będę jeść truskawki i czereśnie, więc super, bo lubię czereśnie i truskawki, więc życzcie mi smacznego.
Yeah, indeed. Can we walk away in the setting sun? When the race is done, I see no smile, no smile, nothing left to say. I guess nobody really won. When the race is done, I see no smile, no smile.
Właśnie jestem na dworzu i jest mega, mega gorąco, po prostu jakaś masakra. Ja w to nie wierzę, że jest taka w ogóle pogoda. Jest dwadzieścia sześć stopni, więc co? Co się tutaj od Janie Pawliło? Po prostu niedawno lało, a teraz słońce. Sobie siedzę w ogródku i sobie wcinam truskaweczki i czeresienki, więc jest super, wakacyjnie. No i co? <laughs> Co mogę wam dalej powiedzieć? Jest naprawdę, no ja będę wam mówić o tej pogodzie cały czas. Jest naprawdę mega ładna pogoda, naprawdę jest ekstra.
Can we walk away in the setting sun? When the race is done, I see no smile, no smile, nothing left to say.
Dzisiaj w szkole było naprawdę, naprawdę spoko, powiem wam, nie było jakoś źle, w ogóle już wiecie, lekcje mamy, ale lekcje są takie już luźniejsze dosyć, więc już nie musimy tak nadganiać z tematami, tak jak wcześniej, więc teraz są takie luźniejsze. Jak jest, wiecie, na trzeciej przerwie, na tej najdłuższej, zazwyczaj idziemy na dwór, więc też spędzamy czas na świeżym powietrzu, więc też jest nawet, powiem wam, że git. No, więc lekcje są dosyć takie luźne, nie musimy już nic tak jakby robić, lekcji też nam nie zadają. Sprawdzianów też żadnych już nie piszę, więc jest naprawdę taki luzik. Tylko jedynie, wiecie, mm, U mnie to tak jeszcze z WOS-em trochę jest nieciekawie, bo chcę mieć szóstkę z WOS-u, a mało mi brakuje, więc właśnie y, chciałabym tą średnią podwyższyć z matematyki. Yy, no i z polskiego przydałaby mi się piątka. A też mi bardzo mało brakuje, więc wiecie, to jeszcze tak, jeszcze z tymi ocenami tak nie za bardzo, więc y, czasami się coś tam poprawiam, coś tam robię, żeby mieć te lepsze oceny. Więc tak to u mnie bywa, a wy możecie pisać w komentarzach, jak u was spędzacie właśnie dzień w szkole, czy już jest inaczej niż wcześniej, miesiąc temu. Więc możecie napisać, bo ja bardzo lubię czytać wasze komentarze, jakie wy macie życie, jak wam... Więc piszcie, ja z chęcią na pewno poczytam i żadnego komentarza nie ominę.
I wish, I wish 夢でも I wish, I wish, I wish それでも I can't let go 思い出が幻でも Can't forget about you. Baby, baby, can't forget about you. Really, really can't forget about you.
Dwa ludzie. Okej, słuchajcie, jestem teraz na rowerku i dawno nie jeździłam na rowerze, czemu ja zdrabniałam, po prostu nie wiem. Yy, <laughs> czemu się ze mnie śmiejecie? <laughs> Elo. Ej, serio idziecie? Hejka kochani, jestem właśnie teraz na rowerze i jeżdżę sobie już tak około od godziny. I dawno nie jeździłam na rowerze, więc to jest takie wow. I powiem wam, że dzisiaj sobie wyszłam na rower. Sama, bo jakoś tak potrzebowałam sama wyjść, ale spotkałam moje koleżanki, które właśnie wygoniłam, więc no.
Ola, co właśnie robimy?
Skaczemy trampoliny.
Tak, skaczemy na trampolinie. Ochłodziło się i jest tak chłodno i można sobie skakać. I właśnie co robimy, Ola?
No skaczemy.
No, no skaczemy. W ogóle, chcecie filmik z moją młodszą siostrą? Chce... Ola, chcesz ze mną nagrywać?
Tak.
Chcesz ze mną nagrywać? A co będziemy nagrywać?
Jedzenie.
Jedzenie? Nie, już jedzenie nagrywaliśmy, to coś innego.
A takie no, a, a,
Co?
no, trampolinę.
Trampolina, dobra, no to piszcie w komentarzach, co mogę nagrać z moją czteroletnią siostrą. Okej, kochani, więc to już tyle na tym vlogu. Pamiętajcie o łapeczkach w górę, o subskrypcji na dole, o komentarzach, bo rozdaję wam serduszka. No i co, nie zapomnijcie przesłać filmiku znajomym, żeby było nas coraz, coraz i coraz więcej. A ja już się z wami żegnam, idę montować tego vloga, bo mamy godzinę dwudziestą trzecią, więc super, naprawdę super. Znowu będę mieć nieprzespaną noc, ale to nic, więc do zobaczenia już jutro i bye! Saraniejo!